Witam serdecznie na corocznym obowiązkowym przepalaniu motocykla w zimę. Wiadomo, że w tym roku zimy mamy jaką mamy, ale i tak przepalanko można zrobić. Także tak się motocykl prezentuje. Przebieg dwadzieścia osiem tysięcy sto czterdzieści dwa. Może nie każdy zna historię, ale historia jest taka, że zakupiłem ten motocykl w dwa tysiące piętnastym roku przez Allegro, użytkowany przeze mnie od nowości. Także nigdy, że tak powiem, nikt inny nim nie jeździł. Jestem jedynym pierwszym właścicielem i na pewno będę właścicielem do przekroczenia trzydziestu tysięcy kilometrów. Także silnik nie pracował od listopada tamtego roku, więc pierwsze co robimy, odkręcamy mu dawkę paliwa. Elegancko. Dajemy ssanie. Silnik jest zimniutki. O, mogę dotknąć kolanka wydechowego i się nie poparzyłem. Jest nowa guma na kopce, rozruszniku nożnym, przepraszam. Jest to guma do W S-ki, ale o dziwo pasuje też i do Rometa. Hmm. Może jakaś, jakieś dziwne podobieństwo. <laughs> Dobra, więc teraz bez gazu przekopiemy go z trzy razy, cztery. I co? Od... Weźmiemy na rozrusznik, bo jednak motocykl ma rozrusznik elektryczny, no trzeba korzystać. Kurde. Odpalił, ale jest problem mały, bo to ssanie, to ssanie nie chodzi, jak ma się, się trzyma, nie trzyma gazu, więc będę musiał troszeczkę podgazować, spróbuję i wtedy wyłączyć.
A, udało mi się. Także już sobie motocykl chodzi. Dzisiaj jest ładnie, parę stopni, ciepła, słońce. Dałem mu się trochę rozgrzać. A nie, może chcecie posłuchać. W zeszłym roku wymieniałem oponę Metzeler Perfect M E siedemdziesiąt siedem. Bardzo fajnie się sprawuje ta oponka. Zero problemów z nią. No, widać w ogóle, jakie te silniki są pancerne, nie? Troszeczkę zassał paliwa i odpalił. Tak samo tego nie odpalałem. Rzęcha. O, palóweczka. Nie odpalałem go miesiąc ponad, bo nie było mnie. I też, kurde, tylko zassał paliwka i odpalił. Tak samo dzielna maszynka. Mimo że to jest markowy pojazd. <laughs> A to niby Chińczyk. I dlaczego Chińczyk tylko? A proszę, jak pięknie pracuje równo. Dlaczego tak wygląda po takim przebiegu? No już mówiłem nie raz, ale powtórzę się raz jeszcze. Trzeba po prostu mieć inną mentalność, inaczej podchodzić do, do, do pojazdu, do motocykla. Po prostu nie traktować go jako tani pojazd, tani pojazd jako wół roboczy, traktować go jako drogą maszynę, jako drogą, no, jako markową Yamahę, Hondę, Suzuki, Kawasaki. I może nie, nie dam sobie ręki uciąć, bo różne, róż, różnie ludzie traktują swoje motocykle, ale prawie, prawie na pewno, jeśli dbacie o sprzęt, wymieniacie olej, regulujecie zaworki i tak dalej, to motocykl będzie bezawaryjnie służył. Nie chcę go za bardzo gazować, ale już czuję ciepło.
Niech sobie pochodzi troszeczkę. Trochę się przejadę, ale to już poza kamerą. No fajnie ta gumka pasuje, nie? Kurde, jak od tego, nie? Gaźnika nie będę, nic już nie będę w nim zmieniał. Nic. On jest idealny. Ta fajna, ta listwa, nie? Czarna. Na oryginalnej srebrnej nie pasowało. Dużo lepiej to wygląda też na, jak masz, jak ktoś ma wersję niebieską, nie? Kolorystyczną. To wtedy ten ciemny, czarny pasek jeszcze fajnie się zgrywa z motocyklem. Ale jak jest czarny motocykl i czarny ten, to całkiem w porządku. Nie mogę się nasłuchać tego silniczka. Bardzo fajnie brzmi. Przejadę się po osiedlu. Jak już go wyciągnąłem, to się przejadę, nie? No dobra, chyba tyle. Jeszcze podgazować go? Dobrze. Reaguję na gaz, wszystko jest. I co, fajnie? <laughs> No to dobrze. A, zobaczymy światełka. Jest. Jest też ledóweczka pozycyjna od Sławka. Jeszcze taki rzut. O, wszystko działa. Po prostu trzeba motocykl używać jak markowy motocykl. Mimo że nie jest markowym motocyklem. Trzeba się wyzbyć tego dzielenia. Dzielenia na markowe, niemarkowe motocykle. Dbać o sprzęt, tak jakby to był, jakby to była twoja Honda C B R tysiąc R R. Tak dbać właśnie o Rometa K sto dwadzieścia pięć. Jakby to była Honda C B R tysiąc R R. Dziękuję bardzo i pozdrawiam, cześć.